Akcja. Siema, jestem Alan, dziś jesteśmy na zajezdni we Wrocławiu i dzisiaj będziemy nagrywać ile to jest set. Kontynuujemy tą serię, tym razem na kanale Bandy. Zobaczcie, że mamy chłopaków. Nagraliśmy już klipki i teraz pokażemy wam ich hulajnogi. Dobra, ale na samym początku
Ej, no on za dużo bierze, kurwa.
spojrzałem tylko na niego, patrzą tak. Dobra, ale na samym początku pamiętajcie o zalajkowaniu i zasubskrybowaniu tam na dole, ponieważ bardzo nam to pomaga w rozwijaniu się i naszego kanału. Także jeśli chcecie nam pomóc, to zapraszamy do zasubskrybowania naszego kanału. Dziękuję, siema.
Siema! Siema, jestem Dominik i dzisiaj wam pokażę moją hulajnogę. No to gripy Odi 60 zł, kierownica Ethic Tenacity 410 zł, zacisk Ethic Sylph 110 zł, stery Tilt 260, deck MGP Origin 630, no bo to cały set, widelec Ethic Legion, kółka też 260, Lucky Luna, Lucky Toaster i grip tape My Grip 60 zł.
Toster. Siema, ja jestem Bartek, na dole jest mój Instagram i tak o, zaczynamy od góry. Gripy Striker 60 zł. Kiera Lucky Ticking 930, jak się nie mylę. Zacisk Tilt R 230 zł. Stery Lucky 130 zł. Deck MGP Origin 630 zł, bo to cały set. Widelec Fusion 230 zł. Koło przednie Fusion za 131 wychodzi. Papier Jeppa 60 zł i tylne koło Lucky Toaster 160, tak? Toaster. Toaster, nie, nie śmiej się. Całość nadaje tutaj.
Siema, jestem Piotr, tutaj jest mój Instagram na dole. I zaczynając od góry mamy tutaj gripy Tilta za 50 zł. Później mamy Kierę Jeppe za 900 zł. Później mamy zacisk Sylph, to jest cena 100, 119 zł. Stery to są Etiki 109 zł. Widelec to jest Ethic Mero 420 zł. Deck to jest Movino X-Core około 200 zł. I dwa kółka Movino tak samo 880 zł. I jeszcze grip tape też Movino jakieś 30 zł. Koszulka Bandy jeszcze bezcenna.
Siema, jestem Michał, tu macie mojego Instagrama. I zaczynając od góry mamy barendy Odi 20 zł, gripy Tilta 60 zł, kierownica Jeppa 900 zł, zacisk Ethic Sylph 120 zł, stery to są jakieś no-name'y, chyba 30 zł kosztowały.
Widelec Ethic Mero V2 to jest 400 zł. Deck Apex 1400. Jedno kółko to jest Blunt 140 zł kosztowało. Drugie kółko Movino 40 zł. I papier Skate Pro 25 zł.
Ja jestem Kuba, tu jest mój Instagram. Gripy Odi 70 zł, kierownica Striker tytanowa 950 zł, zacisk Ethic Sylph 120 zł, stery Tilta 160 zł, widelec Ethic Mero 420 zł, kółka Blunt Diamond 280 zł, deck Apexa 1400 zł i Grip Tape Skate Pro 25 zł.
Siema, jestem Kuba. Dzisiaj tu będzie na dole mój Instagram, od razu mówię, i dzisiaj pokażę wam moją hulajnogę. Zaczynając od góry mamy gripy Tilta 60 zł, Kiera Jeppa 900 zł, mamy tak Sylph 120 zł, Stery Protos 150 zł, później Ethic Mero V2 Widelec 420 zł, kółka Ethic Incube za dwa dałem 220 zł, podest Ethic Pandemonium 900 zł i Grip Tape Ethica 3 dychy.
Siema, jestem Stachu i na dole jest mój Instagram, także ja zacznę od góry. Mam gripy Tilt Metra za 60 zł, kierownica tytanowa Jepa 920 zł, zacisk Ethic Sylph 120 zł, stery Tilta 160 zł, widelec to jest Ethic Mero V2 420 zł, dwa koła Above to 260 zł, deck Ethic Pandemonium to jakieś 810 zł i grip tape bandy 39 zł. I koszulka bandy bezcenna.
Dasz radę, dasz radę, mordo.
Dobra, widzowie, zobaczyliście nasze hulajnogi, a teraz zobaczcie na nich klipy.
Rockstar! Powietrze jest darmowe, chciałem powiedzieć.
Co?
Na jednym wdechu to mówił.
Powietrze darmowe.
Tak o. Zobaczcie teraz nasze klipy, szybko obczajcie na zajezdni.
Wpadajcie do mnie na Instagrama, tak.
Tutaj będzie na kierownicy.
Dwa wyświetlenia z hashtagów pod ostatnim postem.
No.
Ale ci żyłka wyskoczyła, aż to się i poszedł do chuju.
Look, false personas, all is hopeless in the game now. The wrong devotion flows through those who chase the same cloud. The pollen floating through the industry got this congested. I'm XXL if they fit the pennant. Fuck who they pick as freshmen. I SMS it, DM and it double send it till they get the message. I road trip to left with nothing. I've been in the city of angels long enough to sit and question their successes. Who they paying, who they get in bed with. Oh, I can't trust a nigga.
You rub a nigga wrong, heard to get to your position that you suck a nigga off. And cover ups are troublesome. They hear a couple months and back up on the struggle bus. I see the shoe fitting well on you Cinderella boys. Cause dressing feminine, stepping in as a selling point. Renting toys, taking pics, hope you break 1,000 likes. Claim you bout that life, but niggas never see you out at night. I'ma need you to vacate the premises, but I can see him breaking character, the jig is up.
The ones that claim that they the realest always wanna be in fakest. Paying for them follows every like and every favorite. The industry's a lie, I just wish that they would rap more. Artists bigger than me, never seen to use their platform. I've sold out shows without selling out my soul. I'm played in different states without me ever leaving home. I made a decision to go independent when I was a winner, cause ringing and finning ain't something to live with, living the level was given to get it, but I know I action make it one day. When I step in the booth, I treat each record like a Sunday. A crack a sipping wine and leave confessions for my one takes. Tracking every move, I'm face to face with Alan with that relationship's a one way. Wanna talk numbers, wanna talk about specifics. If it was up to place, I wanna drive around a Civic. My accomplishments is whispered by my critics. The ones that ride for me reap the benefits that come with it. I'm saying.